Wigilia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Dzisiaj Lublin bezpieczny, dzisiaj jest spokojny, lecz pamięta czas straszny, pamięta czas wojny. Tych dziesięciu pamięta, co z wielką nadzieją opuszczali więzienie, witani zawieją. Tak by chcieli z rodziną zasiąść do wieczerzy, ale wróg nie pozwala i groźnie broń szczerzy. Może jednak tak blisko Narodzenie Pańskie, innych wczoraj puścili, jeden mieszkał pod Gdańskiem, drugi stąd był, z Lublina. Spraw to, dobry Boże, może nam się też uda. Może, może, może. Siedemdziesiąt lat temu za wzgórzem Grodzisko zginęli w milczeniu, zostawiając wszystko. Jedno puste miejsce przygotuj przy stole. Może przyjdą w Wigilię wyszeptać swą boleść. Marek Kasprzyk, Lublin, grudzień dwa tysiące dziewiątego roku.